Noworocznym organizacji pozarządowych. Witam prezesów, przewodniczących i przedstawicieli stowarzyszeń, fundacji i organizacji z powiatu opoczyńskiego, którzy działają dla dobra drugiego człowieka. W sposób szczególny witam wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, panią poseł Elżbietę Radziszewską. Witam senatora Rzeczpospolitej Polskiej, pana Grzegorza Wojciechowskiego. Witam posłów, pana Artura Ostrowskiego, pana Roberta Telusa, posła ziemi opoczyńskiej. Witam wiceburmistrz Opoczna, panią Annę Ziębę, która właśnie tutaj weszła. Zapraszam tutaj bliżej. Proszę do środka. Witam przedstawicieli ośrodków pomocy społecznej, warsztatów terapii zajęciowej oraz środowiskowych domów samopomocy. Witam lokalne media i witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że tak licznie Państwo przybyliście. Tak jak widać, sala pęka w szwach, co nas bardzo cieszy właśnie. Po to organizujemy te spotkania corocznie, aby się spotkać, omówić bardzo ważne kwestie, które dotyczą pomocy osobom potrzebującym pomocy, czy to poprzez opiekę społeczną, czy poprzez rehabilitację. Cieszymy się bardzo, że są z nami i też odczuwają potrzebę, żeby wzbogacić swoją wiedzę i nieść pomoc parlamentarzyści. Bardzo dziękuję, że jesteście Państwo tutaj z nami. Myślę, że ta wiedza i wrażliwość, którą tutaj też na pewno wzbogacicie, pozwoli na to, żeby w Sejmie potem powstawały dobre ustawy, żeby środki przyznawane na ten właśnie cel były coraz większe. Jak Państwo wiecie, Polska jest krajem rozwijającym się. W związku z tym, porównując się do krajów Europy Zachodniej, takich jak Niemcy, Francja, Szwecja, Norwegia, Dania, możemy wymieniać te państwa, które są na dużo wyższym poziomie rozwoju gospodarczego, a co za tym idzie, dysponują znacznie większymi środkami i więcej środków przeznaczają na szeroko rozumianą pomoc społeczną. Polska tych środków ma mniej i w związku z tym musimy starać się, aby rekompensować te braki poprzez inne formy działania. Organizacyjnie Polska jest na dobrym poziomie i tutaj Państwa obecność świadczy o tym, że tych organizacji pozarządowych jest bardzo dużo. Ale to dzięki Państwu wrażliwości, chęci angażowania się w sprawy te organizacje są i działają bardzo prężnie. Dlatego słowa uznania i pokłon dla tych działań. Powiat opoczyński stara się w miarę naszych możliwości, bo my jesteśmy takim samorządem, który większość zadań ma określonych ustawami i za tymi zadaniami idą środki w postaci czy to dotacji, czy subwencji. W związku z tym nasze możliwości dowolnego dysponowania środkami i przeznaczania właśnie na takie cele jak opiekę społeczną są ograniczone. Ale staramy się poprzez składanie wniosków do Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, wniosków, które są dobrze złożone, dobrze przygotowane i które uzyskują akceptację, zwalczać bariery architektoniczne w różnych miejscach użyteczności publicznej. Również przeznaczamy środki na tworzenie miejsc pracy dla osób niepełnosprawnych. Również w budżecie, w tym roku to jest 70 tysięcy złotych, mamy środki, które poprzez konkursy ofert przekażemy do Państwa dyspozycji, które mieliśmy w ubiegłym roku.
W dwóch zadaniach tutaj rola pani poseł Elżbiety Radziszewskiej była ogromna, a myślę, że zasadnicza. Przy pozyskaniu środków na budowę kompleksu sportowego przy Zespole Szkół Ogólnokształcących w Opocznie. Jak Państwo większość wiecie, jest piękny kompleks zbudowany w tym roku, w ubiegłym roku, przepraszam. I również na rozpoczętą inwestycję rozbudowy zespołu szkół ponadgimnazjalnych nr 1. W ubiegłym roku wydaliśmy na pierwszy etap tej rozbudowy 2 350 000, z czego połowa pochodzi z rezerwy prezesa Rady Ministrów i to jest właśnie zasługa pani wicemarszałek. Dziękujemy bardzo i chciałbym przekazać ten obraz symbolizujący powiat opoczyński poprzez kościoły parafialne w poszczególnych gminach powiatu opoczyńskiego. Proszę przyjąć, pani marszałek.
Serdecznie dziękuję. To jest taka naprawdę bardzo piękna rzecz. Ja już wielokrotnie widziałam, jak inni otrzymywali i trochę zazdrościłam, że ja też nie dostałam, a tu się okazało, że dzisiaj otrzymuję. Bardzo serdecznie za to dziękuję, jestem tym wzruszona. Ale panie starosto, ja nie odbiegnę od tematu naszego dzisiejszego spotkania, dlatego że to spotkanie jest z wyjątkowymi ludźmi. A zwłaszcza, że ono jest takim jeszcze w okresie świątecznym, bo to jeszcze do Matki Bożej Granicznej trochę czasu mamy. U mnie jeszcze w domu stoi choinka.
Ja sobie pozwolę w imieniu burmistrzów i wszystkich wójtów powiatu opoczyńskiego na Wasze ręce złożyć serdeczne podziękowania. Serdeczne, gorące podziękowania za tą pracę, którą żeście włożyli w 2014 roku w te swoje działania na naszym rynku, tym związanym z tą pomocą osobom najsłabszym i najbiedniejszym. Proszę Państwa, te działania to jest taki wkład, którego nie zastąpią żadne instytucje samorządowe. To jest Wasza praca od rana do wieczora. Często zaprzątnięcie głowy wtedy, kiedy kładziecie się spać, kiedy myślicie o swoich podopiecznych. I to jest ogromny wkład Waszej własnej pracy. I proszę Państwa, na 2015 rok chciałam życzyć radości z tych wykonywanych obowiązków, poczucia spełnienia w Waszej pracy, jak najwięcej osób, które będziecie mogli tą swoją opieką otoczyć i oczywiście jak najlepiej, lepszej współpracy ze wszystkimi instytucjami samorządowymi, zarówno z gminą, jak i z powiatem. Dziękuję.
Poprzez swoje wybory i relacje tworzymy klimat codzienności. A zatem od każdego z nas i zarazem we wspólnej współpracy możemy odkryć, co jest najważniejsze w mozaice naszego życia i w jakim klimacie będziemy go przeżywać. Dzisiejszego popołudnia pomogą nam w tym dzieci i młodzież z Rodzinnego Domu Dziecka. Zapraszamy więc do wspólnej refleksji.
Patrzcie, patrzcie, co tu mam, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, co tu mam, patrzcie.
Pokaż, no przesuń się.
Ja też chcę zobaczyć.
O, skrzynia.
O, skrzynia. Nie da się jej otworzyć.
To przesuń się, ja dam radę.
O, jakaś kartka, tu jest coś napisane.
Dawaj, ja przeczytam.
Nie ja.
Ja.
Tak, ty się nadajesz do pchania karuzeli.
Chyba was pogrzało. Najlepiej jak będę, to ja.
Zapomnij! Kto skarb skrzyni swoim uczynić chce, niech nie zwleka, klucza szuka, sprawa to wielce ważna, by ducha świąt mieć i wpokoło go nieść. Sukces osiągnąć zdoła ten, kto patrzeć umie dookoła.
No to twoja wina, to twoja wina, to twoja, ty, to twoja wina.
Niestety, tam, gdzie prawdziwego dobra zabrakło, podstępne zło się wkradło, ciemnością duszę ogarnęło. Swym wspomnieniem serca gorące w sople pozamieniało. Smutek nastał i groza. Każdy końca istnienia oczekiwał. Nadzieja nikła. Ojciec Niebieski zbyt swe dzieci kochał, by na ich zagładę pozwolić. Zapowiedział przyjście Emanuela. W sercach nadzieję wygasłą rozżarzył. Pokój i miłość obiecał dać światu, jeśli tylko dar Jego przyjmie.
Ja mówię bez mikrofonu, bo to dla aktorów prezent.
Poprosimy wszystkich aktorów tutaj do nas.
I pani reżyser.
Oczywiście. Siostry poprosimy również do nas.
Tym razem w roli scenografów, reżyserów. Jeszcze nam chyba anioła brakuje. A jest anioł, jest.
Zapraszamy wszystkie osoby.
Chcemy serdecznie podziękować za ten piękny prezent, który od Was wszyscy otrzymaliśmy. Wszystkim nam się bardzo podobało. A finał z tym sercem na okrągło pan jest przepiękny, symboliczny. Bardzo serdecznie dziękujemy. Na ręce siostry prezent dla wszystkich dzieci, a jeszcze dla każdego z Was drobny upominek. Proszę.